Cały proces likwidacji upraw na szklarni zaczyna się od zastosowania maszyn Bio Chopper służących do wyciągania starych łętów oraz liści ze szklarni, a następnie ich mielenia, dzięki czemu objętość pozostałości ze szklarni jest w znacznym stopniu redukowana. Jest to kluczowy element tego procesu. Następnie po wyczyszczeniu szklarni z elementów stałych następuje proces mycia. Dzięki urządzeniom AquaJet możemy ten proces wykonać w sposób szybki oraz bardzo dokładny. Myjki AquaJet myją szklarnię od wewnątrz, czyli szkło, ściany oraz rynny. Ostatnim elementem jest dezynfekcja szklarni. Do tego służą nam zamgławiacze typu PulsFog. Dzięki zamgławianiu obiektu szklarniowego jesteśmy w stanie dotrzeć do każdego zakamarka z środkiem dezynfekcyjnym. Przy zastosowaniu zamgławiaczy w wersji bio możemy zastosować dezynfektanty, które są również podatne na wysoką temperaturę. Po tak przygotowanej szklarni możemy bez obaw wejść ze zdrową, świeżą rozsadą pomidora. Dodatkowym zabezpieczeniem szklarni są maty dezynfekcyjne wyposażone w pompki. Maty dezynfekcyjne rozstawione są na wszystkich wejściach oraz wjazdach do szklarni, a pompki automatycznie dozują środek dezynfekcyjny do maty w optymalnej objętości. Aby plon był jak najwyższej jakości, szklarnie są myte przez okrągły rok myjkami zewnętrznymi typu Top Cleaner. Dzięki temu do wnętrza szklarni dostaje się maksymalna ilość światła, co sprawia, że ostatecznie owoc jest smaczniejszy oraz zdrowszy, więc każdy promień światła jest na wagę złota.